Okej. Cześć wszystkim, tutaj Julian Crypto. To nie są porady inwestycyjne. Bitcoin kosztuje dwadzieścia sześć tysięcy osiemset pięćdziesiąt siedem dolarów. W ciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin widzieliśmy dość duże zakupy wśród inwestorów na Coinbase na interwale czterogodzinowym, a na interwale jednodniowym. Wczoraj ten wskaźnik wybił nam niższe poziomy. Historycznie było to skorelowane z lokalnymi dołkami Bitcoina. Natomiast funding rate na interwale czterogodzinowym wybija nieco niższe poziomy, natomiast nadal czekamy na być może jeszcze większy negatywny sentyment. Na interwale jednodniowym nie widzimy tego sentymentu nadal i być może to właśnie sugeruje, że taki negatywny sentyment jeszcze może mieć miejsce. Taki jak był na przykład siódmego marca czy trzynastego listopada. To, co może sugerować na spadki, to wyprzedaż długoterminowych holderów, która miała miejsce niedawno, o której mówiłem. Historycznie wyprzedaże długoterminowych holderów pokrywały się mniej więcej z lokalnymi szczytami. Niemniej jednak w przeciągu ostatnich kilku miesięcy było kilka sytuacji, w której długoterminowi holderzy wyprzedawali się, co ciekawe, w dołkach. Niemniej jednak w większości sytuacji były to momenty, w których wyprzedawali się przynajmniej w dobrych momentach, po których Bitcoin spadał. Tak jak na przykład w czerwcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w tym punkcie, w maju dwudziestego drugiego roku na poziomie trzydziestu ośmiu tysięcy dolarów, czy w marcu dwudziestego drugiego roku na poziomie czterdziestu siedmiu tysięcy dolarów. Natomiast wyprzedają się również górnicy. Górnicy w przeciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin zrobili niewielką wyprzedaż swoich bitcoinów, co mogłoby nam sugerować, że być może odreagowanie ceny może jeszcze nieco potrwać. Natomiast średnia krocząca, którą wyciągamy z wyprzedaży górników, zaczęła powoli rosnąć i historycznie rosła właśnie w momentach, gdy Bitcoin rozpoczynał swoje bardzo długie wzrosty. Gdy porównamy bitcoiny na giełdach do stable giełdach i wyciągniemy z tego wskaźnik Stochastic R S I, na interwale tygodniowym widzimy, że zbliżamy się do niskich poziomów ryzyka, no niemniej jednak jeszcze ta przestrzeń pozostaje. Na interwale jednodniowym natomiast zauważymy, że już jesteśmy na niskich poziomach ryzyka, jeżeli chodzi o podaż bitcoinów, stablecoinów w stosunku do ceny bitcoina. Natomiast jeżeli porównamy stopy finansowania w stosunku właśnie do podaży i popytu, to zauważymy, że jesteśmy mniej więcej na neutralnym poziomie, na neutralnym gruncie z przewagą na Poziom pozytywny, to znaczy taki poziom, który może nam zasugerować, że jeszcze ten Bitcoin może być nieco, nieco za drogi. Idealna sytuacja byłaby taka, jak na przykład w listopadzie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, kiedy ten sentyment był ultra negatywny, w lutym dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku czy w marcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Wtedy mieliśmy dość jasną sytuację. Warto jednak zwrócić uwagę, że w maju dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku ten sentyment negatywny już się pojawił. Zatem, czy to by oznaczało, że ten wymarzony dołek już miał miejsce? Oczywiście decyzję pozostawiam jak zwykle Wam. Ja daję materiały oraz analizy, Wy wyciągacie wnioski. Natomiast jeżeli podzielimy funding rates w stosunku do L T H S O P R, widzimy podobne zachowanie. Na Max Order Booku, który agreguje dane z zamówień zakupowych oraz zamówień sprzedażowych z giełd, nie widzimy znaczących ścian zakupowych ani sprzedażowych, to jednak należy pamiętać, że ta sytuacja w każdej chwili może się zmienić. Natomiast Binance będzie delistować Jasmy Coin oraz pary A M P do B T C, a także S T M X do B T C. I w związku z tym te coiny mogą nie mieć przyjemnych dni w przeciągu najbliższych tygodni. Ostatnim razem, gdy Binance delistował token Jasmy ze swojej giełdy, spot token ten spadł aż o trzydzieści pięć procent w ciągu dwóch tygodni. Jeżeli posiadacie zatem token Jasmy, token A M P bądź token S T M X, warto jest o tym wiedzieć. Natomiast kandydat na prezydenta w U S A, Robert Kennedy junior, mówi o tym, że to i protesty covidowe zaprowadziły go do Bitcoina. Robert Kennedy junior przemawiał na Bitcoin dwa tysiące dwudziestego trzeciego, zobowiązując się do ochrony Bitcoina jako bastionu przeciwko ingerencji rządu i korporacji. Skrytykował pozycję Bidena dotyczącą trzydziestoprocentowego podatku od wydobycia kryptowalut oraz wojny na krypto prowadzonej przez F D I C i S E C. Natomiast senatorka Cynthia Lummis również poparła ochronę i innowacje w Bitcoina. Jak czytamy na jego Twitterze, kryptowaluty na czele z Bitcoinem wraz z innymi technologiami kryptograficznymi są głównym motorem innowacji. Błędem rządu U S A jest krępowanie przemysłu i kierowanie innowacji gdzie indziej. Proponowany przez Bidena trzydziestoprocentowy podatek od wydobycia kryptowalut to zły pomysł, pisze. Zużycie energii jest problemem, choć nieco przesadzonym, ale wydobywanie bitcoinów wykorzystuje mniej więcej tyle samo energii, co gry wideo i nikt nie wzywa przecież do ich zakazania.
Argument środowiskowy jest wybiórczym pretekstem do stłumienia wszystkiego, co zagraża elitarnym strukturom władzy. Do stłumienia na przykład bitcoina. Niektórzy opowiadają się za ścisłą kontrolą kryptowalut, aby uniemożliwić ich wykorzystywanie przez przestępców. Ale nie tylko przestępcy chcą prywatności. Podobnie dysydenci i zwykli obywatele. Rządy nękają swoich wrogów i miażdżą sprzeciw, kontrolując konta bankowe i platformy płatnicze. Dopóki nie przywrócimy zaufania do rządu, to jest odległa perspektywa, potrzebujemy gotówki i kryptowalut, aby zapewnić nam wolność. Tak jak bioróżnorodny ekosystem jest odpornym ekosystemem, tak też nasza gospodarka będzie bardziej odporna, jeśli będzie miała zróżnicowaną ekologię walut, a nie tylko jedną, centralnie kontrolowaną. Dziś widzimy, jak kruchy jest nasz nadmiernie scentralizowany system. Okej. I na MaxData App jest wiele artykułów, które są agregowane w czasie rzeczywistym i podsumowywane za pomocą sztucznej inteligencji po to, żebyśmy mogli oszczędzać nasz czas. Dodatkowo wykresy Pro, które pomagają nam analizować bitcoina, dane giełdowe i dane on-chain w czasie rzeczywistym. Twitter, G P T Alertbot, dzięki któremu można tworzyć reguły śledzące największe konta na Twitterze, projekty kryptowalutowe oraz filtrować je za pomocą filtrów sztucznej inteligencji G P T. A także agregator listingów wysyłający informacje bezpośrednio na telegramy oraz dzwoniący na telefon do użytkowników MaxData. A ostatni taki listing miał miejsce wczoraj. I to był listing tokena Bob, który od czasu informacji o listingu zyskał aż dwadzieścia dziewięć procent w zaledwie godzinę po alercie na MaxData App. Ta informacja pojawiła się w sieci o godzinie piątej pięćdziesiąt dwa rano, ale wystarczyło odebrać telefon od Maximus Caller Bota, aby być powiadomionym o tej możliwości. Sprawdźcie, jak działają alerty na listingi na MaxData App Tier trzy. I koniecznie wbijcie na Next Block Expo, który jest już za cztery dni, a z kodem Julian Crypto pisane razem otrzymacie dwadzieścia procent rabatu na bilety. Moim zdaniem będzie to świetne miejsce do tego, żeby poznać wielu ciekawych ludzi. I na ten moment to by było na tyle. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się i niech hossa będzie z nami. Cześć.